Jeszcze nie doszedłem na tor, a już się ktoś pali. Ale iskrzy. Pamiętajcie, że jak przypinacie się do lampy, to ogólnie jak najniżej, bo im niżej, tym ciężej, żeby ona na was spadła. Cześć.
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 Kim jesteś?
Michał.
A, i co tu robisz?
Oglądam Upalańsko.
Ta, a jeszcze nie, nie mówiłem, że Upalańsko. Czemu zdradzasz tajemnicę? No dobra, to już zdradzę. Jesteśmy na Upalańsku. I, i co? I co się dzieje? Upalają, tak?
Upalają szmatę.
Aha, no dobra, okej. Dobra, no jesteśmy na upalaniu. Ja niestety, ale znowu gruz nie podaję. Przyjechałem Toyotą. Yy, będę jeździł chyba tym. Zobaczymy cicho ciemnego furą. Przywiozłem trochę kołpaków. I no cóż, niestety wpadłem w kałużę B M ką, mi się zalały cewki i se schną. Eee, no i nie polatam, może za tydzień przyjedziemy tak pół polec, no grubo moim gruzem, a nie tym. Eee, znaczy to, to no, może być, to niech też se będzie, ale moje jest lepsze, wiadomo. No i patrzcie, zobaczcie ile mam, ile mam kół. Patrzcie, jak to się fajnie otwiera, to wszystko, nie trzeba kluczów używać, panie. Wszystko na patencie. Wszyscy się nabierają, nie wiedzą jak to otworzyć, bo tu się nie ciągnie. To trzeba za spoiler. O Jezu, jakie ciężkie. Patrzcie, ile kół mamy. W ogóle to chyba zostanie oficjalnie moim samochodem do wożenia kół. Bo ja bym tu upchał, normalnie bym tu upchał, nie wiem, z dwadzieścia kompletów. No nie, znaczy nie kompletów, tylko kół. Czyli dziesięć kompletów. Mówię wam, to tak na easy. Ty gościu, co się śmiejesz? Twój, twój samochód ma więcej rdzy od mojego. Ty się śmiejesz z mojego samochodu? Patrz. Mój ma tutaj trochę ten, a twój? Idę, idę go nagrać. Idę nagrać twój samochód. Patrzcie go, patrzcie go, on się śmieje, tak? Patrzcie to. Ja wam pokażę, on się śmiał, tak? Patrzcie to. I on ma czelność się śmiać z naszego samochodu za dwie stówy. Ale jeszcze coś, pewnie z drugiej strony jest gorzej. O, to to samo, o, panie. A on się śmieje, co za dziad, co za dziad. Święta na driftach nadal trwają, chłop se wywalił szybę z tyłu, żeby Mikołaj mógł sobie siedzieć. Na stojąco znaczy chłop tam stoi, Mikołaj, w szybie z tyłu. Co Krzychu ma? Krzychu ma... Gdzie te światełka są? A już, już się świecą, czy jeszcze nie do końca? Zapaliłeś? Bo ja tu czekam z filmowaniem, stary. Co tak długo? Ale nie świecą się, Krzychu. Oszukałeś mnie, nie masz światełek. Pewnie mnie bejtujesz. Ty no nie świeci, nie? Oszukiwał nas. Czemu nie świeci, Krzychu?
Świeci?
No jak, mryga.
O, jest, faktycznie ma. Jak ty żeś to zrobił?
Szybko!
O kurde.
Ty weź, bo dziury w progach będzie widać.
Ale nie, no fajnie, fajnie. Święta są, nie?
Świątecznie.
Święta trwają, święta będą i na zawsze są. Są. W ogóle bez opon jeździ, ja nie wiem. A tam jakaś fura się właśnie zajarała. Ale faza. Jeszcze nie doszedłem na tor, a już się ktoś pali. O, jest kolega remontista. Ale zwała, ciekawe czy wybuchnie zaraz. Zobaczymy, czy wybuchnie. Ale się dymi! Nie no, chyba chłodnica poszła. To para wodna, a nie, nie że łogień. Ale efektownie będzie miniaturka do filmu, a jak? O, czterdzieści sześć pali kapcia. Ja tam zaraz wsiądę, to pokażę, jak się jeździ, a nie. No, trochę się zrobiło pusto, to można tym polatać, bo tak to szkoda. Damy na maksa powietrza, może poleci bez szpery, nie wiem, zobaczymy. A potem pojeździmy tamtym złomem i tamtym złomem, nie? To ty mam. Nie machaj, timelapsa zrobię. A, że ty to do, dodasz, że nie będzie timelapsa, tak? Aha. Nie, zobaczymy, jak to pójdzie. Zaraz. Patrzcie, co przyjechało. Gościu se zrobił wydech na środku. Jak armata, nie?
Jaka armata, jaka armata? To zwykły wydech, panie.
No, pistolet. Pewnie ty to robiłeś, co?
Tak trochę wystaje, tam masz, tam gdzieś jest naklejka, o tu robili, zobacz, tu jest naklejka, kto, kto robił.
Ty to robiłeś? To, jakie wariaty?
No, kto to spierdolił? Proszę bardzo.
To, to to spierdolił.
Proszę bardzo.
Brothersy, klo, klony, klony spierdol. Nie no, fa fajna robota, tu hydro jest, ładnie, ładnie.
Dobra robota. No. Też robiliśmy właśnie, zmienialiśmy wszystko.
Ale bardzo mi się, Jasiu, podoba twój samochód. Co, co mi o nim opowiesz?
Bardzo dobrze.
Jakie ciekawostki?
Co ja ci mogę powiedzieć? To jest zwykły upierdalacz.
Tak?
Na dwóch akumulatorach.
I co tu gadać, nie?
Jeździ, skręca, hamuje, wystarczy.
Aha, no to zobaczymy, jak będzie jeździł. Panie, a to nielegalne jest.
No tak trochę.
Trochę tylko, tak? A to tak. O, jakie tu patenty są. Bardzo ładny silnik. Proszę powiedzieć, jaki to silnik.
dwa osiem, najzwyklejszy dwa osiem.
dwa osiem, no to podaję, co?
Zobacz, ona nie chodzi tak jak powinna. W ogóle prądu ma jednego.
Aj, no widzicie, zawsze coś B M W nie działa.
Nie, działa, działa. Ona ma przepięcia, ty!
Tutaj, proszę bardzo.
Wskaż...
Ej, od czego to są fotele? Od Mazdy?
R X osiem.
Tak myślałem, nie? To wygląda jak od Mazdy, ale fajnie.
A światło zapaliłem.
Bardzo ładna robota, panie. Klateczka. Chłopie, po co ci ławka?
Po co mi łapka? No słuchaj.
Ty tu siadasz normalnie, to nawet za wysoki stół jest.
Nie, słuchaj, ja nie siadam. Ja to zazwyczaj jem. Jak przyjeżdżam no.
Tak? I nie siadasz tutaj nogami i tutaj stolik, że od tej strony?
Nie.
Nie?
Tylko tak stoję, se jem i zazwyczaj...
No. Aha, myślałem, że siadasz na tym normalnie.
Nie, siadam ja na butelce normalnie.
Haha. Piękne auto świąteczne. Wszystkie ładnie. Co tam, że gruzy, ale musi być ładnie. Tu są lampki przez całe auto, ale coś nie świecą wszędzie. Jednak wszystkie świecą lampki. Ale fajnie to wygląda. Ogólnie patrzcie, co ma napisane. E trzydzieści pięć i pół. Bo kompot to niby nie E trzydzieści sześć, bo kawałek go ucięło. <laughs> Ale mówię, też ma spoiler dobry, wariacie. W ogóle z tej strony ma go na łańcuchu, żeby mu nie uciekł. Tam siostrzyczki polatać, zobaczcie jakie klony. Ten na czerwono z przodu i ten. Tu jak ładnie smaży kapora. <laughs> Ale iskrzy! Dobry fest. Wow! Bum! O, zobaczcie, tak wygląda koło po mnie, jak ja jeżdżę. Zobaczcie, tam jest gumy wkręconej. <laughs> A, a opona wygląda po mnie tak. O, właśnie w ten sposób. Jest taka trochę łysa, trochę z drutami. Oho, tyle, żem włosów wyciągnął z tego koła. <laughs> Można spaghetti sobie porobić. Ale zwała. Dobra, przenieśliśmy się w inne miejsce, ponieważ tam się zrobiło strasznie ciemno, skończyły się opony i już sobie nie nagrałem jak latam. Ale yy, w takim wypadku mamy złoma nadal i nagramy... Cicho tam! Na... Musi pierdzieć do sceny. Nagramy, yy, co się da zrobić autem, yy, z przód napędem, nie mając ręcznego i żeby się dobrze bawić. I bo myślę, że nie macie pojęcia, co się da, dlatego ja wam pokażę. To chodźmy. Dobra, pierwsza rzecz, jaką zrobimy, to będzie przejście z tyłu na pyszód. Cześć fazę, że jadę tyłem i jak zrobić, żeby szybko jechać przodem. Także uwaga, pokazuję. Wbijamy wsteczny, robimy tak, potem sprzęgło, do przodu jedynka i w drugą. Jak chcecie szybko zawrócić, jest wąsko i, i wam się śpieszy na zakupy, bo jest promocja na karpia w Lidlu.
No. Widzisz, fajnie, nie? A więc wygląda to właśnie tak, jak widzieliście. Następną rzeczą jest driftowanie! Da się przód napędem driftować, a jak bez ręcznego. Tylko że na wsteku, bo wtedy mamy tył napęd jakby, bo jedziemy do tyłu, czyli tak jakby tył napęd i właśnie robi się to tak. Patrzcie. Coś ten deseń tylko nam wsteczny wypada, dlatego tak biednie. A więc kolejna rzecz, palenie kapora. Niestety bez ręcznego nic więcej oprócz piszczenia oponami na starcie nie zrobimy, bo tak to byśmy zaciągnęli ręczny i by się kręciły koła i byśmy palili kapcia, także. U nas na naszym najgrubszym kanale w Polsce robimy takie rzeczy, że... Chwila. No właśnie tak miało być. E, o to chodziło. A więc trzeba sobie jakoś... Czekaj. Trzeba sobie jakoś ten ręczny zastąpić. Także pamiętajcie, że jak przypinacie się do lampy, to ogólnie jak najniżej, bo im niżej, tym ciężej, żeby ona na was spadła. Bo nieraz tak bywało, ale to nieważne. No i, i a więc tak. Właśnie teraz trzeba pomału napiąć linkę, aby nie wyrwać zderzaka ani lampy. Napinacie, wtedy sprzęgło w podłogę, jedyna, gaz w podłogę i puszczacie sprzęgło. I po robocie. To weź tu siądź teraz, człowiek. O Jezu. Uff. Pa, jakiś chłopce pachoła wyjął i będzie bączki nawalał, jakby sobie nie mógł wziąć jakiejś opony starej. Ale słabiak, chyba potem mu pokażę, jak się jeździ. Ale beznadzieja, ja nie mogę patrzeć na to. Ty to widzisz w ogóle? Nie, dobra, dobra, nie nagrywaj tego, ja mu potem pokażę, to wtedy może nagrać. Dobra, okno już roztwarte, także proszę mówić, kiedy napięcie linki osiągnie naprężystość.
No już.
A jest w ogóle na wprost większa jakby słupa?
Tak jest.
No dobra. Także nauka... Jestem w kałuży w ogóle? To lipa, bo mi chyba nachlapie na twarz, ale trudno. Dobra, i teraz wciskamy sprzęgło.
Będzie śmiesznie.
Jedyna, gaz do dechy i potem puszczamy sprzęgło. O panie! Lepiej niż tył napędem chyba, co? Widzisz? To jest dopiero jechane. Odpinaj, panie, bo ja jeszcze przekopcę całe kółko. Odpinaj. U, ale mnie zakop... Pokazałem chłopowi, wytłumaczyłem, jak się lata bokiem. No, bo on mówi, że się nie da, nie da się. A ma takie samo auto jak ja. Także zobaczymy, co zrozumiał, ale stwierdzam, że pewnie prawie nic. Yy, bo jakiś taki niekumaty do końca. Ale no nie wiem, bo on w ogóle chciał bez kopania ze sprzęgła latać bokiem. Ja nie wiem, jak tak można, z masy się da, no ale nie na takim małym placu pomału chyba, przynajmniej ja nie umiem tak. A jak on tak umie, no to zobaczymy. Temu, że źle robi, bo cały czas ma koła do środka, a wiecie, jak się driftuje, to potem koła muszą być jakby w drugą stronę niż skręcacie. Jakby powiedział, może najpierw w prawo i potem w lewo, trzeba puścić kierownicę, żeby się odkręciło, ale on dalej swoje, także koła ciągle są w tą stronę, co, co mają nie być, no oporne jest. Dobra, kij z nim, nie uczymy go, bo jest za słaby. No i możecie się także bawić, e, kto zrobi, e, kto dłużej będzie startował z piskiem opon i także możecie mierzyć sobie ślady miareczką, elegancko albo krokami, e, kto dłuższego ślada zrobi startując. No, także pokażę wam, jak to się robi. Też gaz, jakby sprzęgło jedynka, gaz podłogę, puszcza sprzęgło. Większość rzeczy się tak robi w samochodzie. Zapamiętaj to, mordo.
A, no i taka porada, jak aż wasze auto ma mało mocy i nie ma siły tak zerwać przyczepno- przyczepności, to żeby to zrobić, jedźcie do tyłu, sprzęgło, jedynka, gaz do dechy, wtedy kopcie tego do przodu i wtedy pójdzie wam to łatwiej, lepiej. Demonstracja.
Fu. Nie róbcie tego.
No, ale bokiem też się da, ale nie latać, ale patrzcie, będę bokiem jakby leciał autem bez ręcznego, patrzcie. No fajnie?
Super.
Pas mi się zaciął, czekaj. Y, ostatnia zabawa na dziś z przód napędem, co można zrobić? Jak macie dwa, no bo jedno to chyba, że się będziecie zamieniać za kierownicą. To zrobi dłuższe ślady hamując. Jedziecie po prostu, tylko musicie wyłączyć e, A B S czy S P, czy jakie tam. A B S chyba jest od hamowania, S P chyba od startu. To musicie wyłączyć, znaczy moje auto nie ma, także nie muszę. Że rozpędzacie się, hamujecie w podłogę i kto dalej. I ślady mierzycie. To także pokazuję. Ślady pozostały, tak? Widać, prawda?
No właśnie średnio.
Jak widać ślady, co ty gadasz? Tam są. To jeszcze raz? Dobra, to jeszcze raz. Jak ty nie widzisz śladów, to ja nie wiem, co tam jest nie tak.
Nie mam okularów.
Dobra, to stań bardziej z przodu, to zobaczysz ślady, a nie od tyłu patrzysz.
Teraz widziałaś ślady?
Yy, widziałem.
Popatrz, tu są, widzisz? Widzisz je? To są właśnie ślady tak zwane. Proszę, nie widziałaś takie ślady, jak ich nie widziałaś. I to są ślady i proszę mierzyć sobie miarką, albo ile płyt ktoś zahamuje i taka jest zabawa. Tak, także dzieci, jeżeli nie macie jak się bawić w domu, to bawcie się samochodem.
Mhm.
Yy, znaczy...
No tak, na pewno dzieci się samochodem będą bawiły.
A, no to znaczy nie bawcie się, nie, dzie, nie bawcie się dzieci, nie wolno tego powtarzać scen.
Ukradnijcie rodzicom i...
Profesjonalni kaskaderzy wykonywali je, ale jak nikomu nie powiecie i nie nagracie, to możecie robić, jak nikt nie patrzy. Yy, no, i ręczny nie działa. Jak zrobimy ręczny, to zobaczycie dopiero, co jest gruba jazda przód napędem i zobaczycie Boga latania bokiem na łapie. Krążą mnie legendy w niejednym kraju i nawet nie na jednej planecie i świecie, jak ja latam bokiem, także jak zobaczycie, to gdzie mi ty z tym tu do ryja? I ten, dobra, chyba tyle w tym odcinku, no idźmy z tym.
No daj buziaka.
O, dobra, także widzimy się w następnym
Zachuchał. O dobra, przeszło.
widzimy się w następnym odcinku. Eee, jeżeli jeszcze auto będzie żyło, to subskrybujcie kanał. Tu jest guzik, widzisz ten guzik, gościu? Klikaj go, klikaj go, tylko nie tu konkretnie, tylko tam na dole. Tam, tam na dole, żeby był szary. Yy, I napisz komentarz jem suchary. Będę lajkował takie komentarze. Także elo, do następnego. Yy, nie sięgnę. Oj. Po filmie idę na zakupki, a tu patrzcie, siostrzyczka. Widzicie? Tak pod tym kątem jak spojrzeć, identyko, tylko kolor zmienić, nie? Ale ogólnie w życiu takiego auta nie widziałem, a tu akurat jak jestem Toyotką, to taka Toyotka. I nawet to jest Toyotka, tak samo. Tylko jakiś M R dwa, a nasza jest Celica. Ale wydech mamy podobny, tylko że ja mam jeden. Nie no, prawie takie same. Się wydaje, że z mojej Toyotki można coś takiego zrobić. Zobaczcie, tu dokładkę, tu dokładkę i tu dokładkę walnąć, bo ma dokładeczki wszędzie. Posadzić ją tak nisko i w sumie takie auto fajnie wygląda. Także nie wiem, może jednak to zostawić i zrobić z tego taki projekcik? Tylko że ładniejszy niż to jeszcze. Ale nie, po, szanuję, szanuję, dobra, furka nie jest zła. A ogólnie przyjechałem tu, bo zawsze sobie wieczorami przejeżdżam i dla beki wydechem odpalam alarmy w tych autach. Także zaraz sobie jedę popierdzieć. Chłop, widzę, oglądał moje filmy i użył y, trytkologii do naprawy zderzaka, tak jak ja w B M W. Także szanuję, szanuję, bardzo ładnie, bardzo ładnie, to bardzo dobra robota. W ogóle to jest chyba tył napęd, nie wiem, silnik chyba też tutaj ma. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy to jest tył napęd. Bo ja nie wiem, nie widziałem takiej Toyoty nigdy w życiu. Pierwszy raz widzę takie coś, takie ustrojstwo, ale powiem wam, że wyglądają, szczerze mówiąc, podobnie. Jakby tu walnąć takiego, takie te dokładeczki, to w sumie podobne dziady są, no podobne. Myślę, że to jakieś w sumie Toyota i Toyota, nawet lampy mają takie, nie wiem, coś fajnego można z tego ustrugać, tylko tutaj bez tej dziury i posadzić to tak niziutko jak tutaj. A i zobaczymy, myślę, że wymajstruję coś z tym autem jeszcze, tylko łapę trzeba zrobić, że działa.